Siemaneczko kochani, siemaneczko, pokażę wam, gdzie znaleźć Fortbyte'a numer 60. Udajemy się na sielskie sioło, w to miejsce. Tam będziemy musieli użyć emotki przy knajpce świnka. Widzicie, już widzimy świnkę tutaj, świeci do nas ładnie. Lądujemy, licząc, że nas nie zabiją. I tutaj widzicie, jest Fortbycik. Jak widzicie, używamy emotki, odblokowane, odbieramy i zadanie zrobione. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. No i co? Powodzenia w zadaniach. Trzymajcie się. Cześć, cześć. A, jeszcze jedno. Możecie napisać, co myślicie o tych żołnierzykach, które są teraz w sklepie. Bo jak dla mnie są takie średnie dosyć, ale dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć, cześć.